Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek, to świnka mama, a to świnka tata. Świnka Peppa. Wycieczka w góry.
Peppa, jej koledzy i koleżanki jadą na wycieczkę.
Dzieci! Dzieci, proszę o spokój. Sprawdzimy, czy wszyscy są obecni. Peppa i Jacek.
Jesteśmy.
Rebeka i braciszek Dyzio.
Jesteśmy.
Owieczka Zuzia.
Jestem.
Zebra Hania.
Jestem.
Piesek Dani.
Jestem.
Słoniczka Emilka.
Jestem.
Kucyk Pedro.
Ale Pedra nie ma.
O, przepraszam panią.
Pedro, już mieliśmy jechać bez ciebie.
Bardzo panią przepraszam.
Nie szkodzi, zdążyłeś w ostatniej chwili.
Wszyscy na miejsca!
Autobusem kieruje pani Królik.
Ruszamy w drogę!
Udanej wycieczki!
Dzieci, proszę o chwilę uwagi. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę w góry.
Hurra!
Czy każdy ma coś do jedzenia?
Tak, proszę pani! Proszę pani, a możemy teraz w autobusie zjeść kanapki?
Teraz nie, Peppo, zjemy drugie śniadanie, kiedy dojedziemy na miejsce.
Peppo, pokażesz mi, co tam masz dobrego?
Czerwone jabłko.
A ja mam zielone jabłko.
Zamienimy się?
Dobrze.
<laughs>
Peppo, Zuziu, co wy robicie?
Zuzia powiedziała, żebym pokazała, co mam w pudełku.
A Peppa powiedziała, żeby zamienić się jabłkami.
O, rozumiem. Tylko proszę, żeby zostało wam coś do jedzenia na pikniku.
Dobrze, proszę pani.
Dobrze, proszę pani.
Autobus prawie dotarł na miejsce. Droga pod górę jest bardzo stroma.
Naprzód, autobusiku, dasz sobie radę!
Naprzód, autobusiku! Hurra!
Wreszcie wjechali na szczyt.
Spójrzcie, co za widok.
Ojej! Kto to powiedział?
To było twoje echo.
A co to jest moje echo?
Tutaj, kiedy krzykniesz, twój głos odbija się od gór i wraca do ciebie. O tak. Jololo,
<laughs> La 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 iu!
Ale zabawa z tym echem.
Teraz zrobimy sobie piknik.
Peppa bardzo lubi pikniki. Każdy lubi pikniki.
A gdzie są kaczuszki? Do nas zawsze przychodzą, kiedy jesteśmy na pikniku.
Co ty, Peppo? Wysoko w górach nie ma kaczek. O!
Dzień dobry, kaczuszki. Chcecie trochę bułki?
Kaczki mają dziś szczęście. Tyle jedzenia. Za szybko je połykają.
O rety biedactwa.
Siadać! Wszyscy na miejsca!
Pora wracać do domu. Wszystkim bardzo się podobała wycieczka.
Zaśpiewajmy teraz jakąś piosenkę.
Proszę pani, może tę piosenkę Bing Bong?
O, o.
Tak, bardzo panią prosimy! Bing Bong!
Zgoda. Uuu, melodia, którą znasz, gdy dobry humor masz, bo to bing, bo to bong, bo to bing.
Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bing, bong, bingli, bongli, bu. Bong, bing, bu, bing, bong, bing, bing, bong, bingli, bangli, bu.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Dorota Dziadkiewicz, dźwięk Jakub Milencki, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Lucyna Malec, Magdalena Wasylik, Robert Tondera, Mateusz Krasowski i inni.